Dzisiejszy film będzie nietypowy, dlatego że będzie tylko i wyłącznie o jednym budynku, ale myślę, że będzie ciekawie. Zaczynam go również w nietypowy sposób, dlatego że jest to jedna z najbardziej głośnych, ruchliwych i hałaśliwych ulic Hongkongu. Ten budynek za mną ma wiele nazw. Nazywany jest paskudą, dżunglą, gettem, Organizacją Narodów Zjednoczonych, a ja mam na imię Kaśka i zapraszam Was na wałkowanie świata. Zacznijmy od początku, bo początek jest w tej historii najciekawszy. Wyobraźcie sobie, że ten budynek, chociaż trudno w to dzisiaj uwierzyć, był kiedyś najwspanialszym, najbardziej okazałym i najbardziej prestiżowym budynkiem w mieście. W dodatku był również budynkiem najwyższym, co dzisiaj również dziwi, bo on ma zaledwie siedemnaście pięter. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, kiedy ten budynek powstał, to tutaj kupowali mieszkania najbogatsi. Jednak już po dziesięciu latach od oddania tego budynku wszystko zaczęło się zmieniać. A powodem było to, że Hongkong rósł w bardzo szybkim tempie. Kiedy budynek powstawał, kiedy budynek powstawał, w Hongkongu mieszkało dwa miliony osób. Po dziesięciu latach Hongkong podwoił liczbę mieszkańców. Było ich już cztery miliony, a dodatkowo ceny mieszkań zaczęły rosnąć w zastraszającym tempie. To spowodowało, że ludzie, którzy tutaj mieszkali, przenieśli się do innych lokalizacji, a mieszkania, które mieli, zaczęli przeznaczać na wynajem. I tak budynek ten powoli zaczął się przekształcać w zlepek malutkich, takich mini hotelików z malutkimi pokoikami. W ogóle sam budynek również stał się dosyć niebezpieczny, można było tutaj kupić wszelkiej maści narkotyki, a pokoje coraz częściej były wynajmowane po prostu na godzinę. Wiecie, o co mi chodzi.
Mam nadzieję, że tam nie sika. Sika, nie?
Pierwszymi gośćmi tych hotelików byli żołnierze amerykańscy, którzy stacjonowali w czasie wojny w Wietnamie, a tutaj przyjeżdżali na przepustki. Kiedy wojna w Wietnamie się skończyła, pokoje zaczęli wynajmować imigranci i stopniowo również przejęli sklepiki i restauracje, które były tutaj. Można od tego momentu było tutaj znaleźć kuchnię i towary z całego świata.
Obeszliśmy już sobie ten budynek dookoła, więc pora zajrzeć do środka, zobaczyć, co się tam kryje. Kiedyś na czterech piętrach znajdowały się sklepy i restauracje. A jak wygląda to dzisiaj? Wejdźmy i zobaczmy. Na wejściu witają nas kantory walut. Z prawej i z lewej ulica walutowa, po prostu jeden obok drugiego. A tutaj już zaczyna się raj owoców i warzyw. Wszystko pachnie tutaj indyjskim jedzeniem. Z tego co widzę, to jest tutaj głównie indyjskie, hinduskie jedzenie. Można powiedzieć, że powstał tutaj swoisty mikroświat. Ludzie mieli tutaj wszystko na wyciągnięcie ręki. Nikt nikogo o nic nie pytał. Pokoje zaczęli wynajmować nielegalni imigranci, przemytnicy, handlarze narkotyków. Nikt nikogo nie pytał o to, czy ma dokumenty, czy skończyła mu się wiza. I przez to niektórzy mieszkali tutaj, potrafili mieszkać tutaj nawet latami. Ludzie latami tutaj mieszkali w ogóle nie wychodząc z tego budynku, bo tutaj jest wszystko, czego potrzeba. A teraz powiem Wam jeszcze taką ciekawostkę związaną z moim przyjazdem tutaj. Przyjechałam bardzo późnym wieczorem. Pani, która mnie kwaterowała, była bardzo miła, ale wydawało mi się, że czegoś zapomniała, że zapomniała zapytać mnie o dokumenty, no bo zawsze jak się meldujesz gdzieś tam do hotelu, hostelu, no to dajesz swój paszport. Więc pytam, czy potrzebuję mojego paszportu, na co ona odpowiada. I tutaj tak sobie pomyślałam, że musiałam chyba mieć naprawdę dziwną jakąś minę, bo poklepała mnie po ramieniu i powiedziała: nic się nie martw, możecie tutaj zostać jak długo chcecie, nigdzie was nie zgłoszę. Wejdźmy sobie na piętro. Na pierwszym piętrze znajdowały się kiedyś najbardziej ekskluzywne restauracje. Dziś pierwsze co czuję, to taki zapach mola z szafy, więc nic ekskluzywnego i na pewno nic, co pobudzałoby mój apetyt.
Restauracji jest tutaj kilka hinduskich, ale to, co przykuwa większą uwagę, to są sklepy z elektroniką. To w zasadzie zajmuje całe pierwsze piętro, mnóstwo, całe mnóstwo sklepów, przede wszystkim z telefonami. Z tymi telefonami również związana jest bardzo ciekawa historia, dlatego że kiedy przyjeżdżali tutaj migranci z Afryki, to masowo, masowo kupowali telefony właśnie komórkowe. I był taki czas, to było mniej więcej piętnaście lat temu, kiedy szacuje, szacuje się, że dwadzieścia procent wszystkich telefonów komórkowych używanych z, w Afryce było sprowadzanych właśnie stąd, przechodziło właśnie przez ten budynek. Chodząc po tym miejscu trudno nie odnieść wrażenia, że dotyka się najróżniejszych zakątków świata. Niektóre źródła podają, że ten budynek jest domem dla ponad stu dwudziestu różnych narodowości. Stąd też jedno z jego przezwisk O N Z. Budynek zresztą słusznie owiany był złą sławą. Dochodziło tutaj do bardzo wielu przestępstw, w tym również tych najgorszych, czyli morderstw. Miejscami, które były bardzo niebezpieczne, były po pierwsze klatki schodowe, ale o tym opowiem Wam później, i po drugie windy. Kiedy w windzie jest tłum, łatwo jest coś ukraść, a kiedy jesteś w windzie z kimś sam na sam, w grę wchodzą już znacznie gorsze możliwości tak naprawdę. Było tak niebezpiecznie, że zdecydowano się na to, żeby zainstalować kamery, kamery również w windach. Co ciekawe, obraz z kamery można zobaczyć, oczekując na windę na parterze. Tak więc teraz stojąc tutaj, czekając na windę, widzę dokładnie, kto jest w środku, ile osób jest w środku i co tam się dzieje. To ma za zadanie zwiększyć bezpieczeństwo. Powiem Wam jeszcze jedną ciekawostkę dotyczącą tych wind. Jako że był to budynek bardzo ekskluzywny, to żeby rozładować tutaj ruch, jedna winda jeździła na piętra parzyste, druga na piętra nieparzyste. My jedziemy teraz na nasze parzyste. Właśnie facet zatrzymał windę, wrzucił nam do windy jedzenie i jedzenie jedzie z nami. Ktoś będzie je musiał odebrać na jednym z wyższych pięter. Tak jak wspomniałam, to dobre miejsce na azyl. Tutaj można siedzieć latami bez wychodzenia z budynku.
La hawla wala quwwata.
Kiedyś na takim piętrze znajdowało się osiem ekskluzywnych apartamentów. Dzisiaj jest tutaj pięć hotelików. Każdy jeden apartament to jest w tej chwili jeden taki mały hotelik. Wejdziemy sobie za chwileczkę do środka i pokażę Wam, jak to wygląda, jak właściciele podzielili jedno takie mieszkanie, jeden taki apartament na kilka pokoi po to, żeby zrobić z nich właśnie hotel. Zapraszam Was w tym momencie na moje włości. Pokażę Wam, jak wygląda mój hotel, hotel, w którym mieszkam. Cześć. Oto mój hotel. To kiedyś był przedpokój jakiegoś apartamentu. W tej chwili jest to pokój wspólny, który pełni zarazem funkcję recepcji. W tym pokoju wspólnym jest mikrofala, jest czajnik, jest stolik, jest lodówka. Tak sobie myślę, że wiecie co, to kiedyś było wielkie mieszkanie, to był apartament kogoś bogatego. Tutaj mieszkało zaledwie kilka osób, jakaś jedna rodzina na takiej dosyć dużej powierzchni. Teraz zostało to podzielone na siedem pokoi i każdy z tych pokoi jest wynajmowany. Pokoje znajdują się po prawej, lewej stronie i mogą pomieścić w sumie około trzydziestu osób. No to teraz zapraszam Was do mojego pokoju. Pokażę Wam, jak mieszkam. No to witam Was w moim pokoju. Muszę Wam powiedzieć, że miałam dużo szczęścia, kiedy tutaj przyjechałam, bo okazało się, że nie było pokoju, który sobie zarezerwowałam i pani podwyższyła mi standard do standardu premium, dzięki czemu mam pokój większy. Ten pokój, spójrzcie sami najpierw, jak on wygląda. To jest wszystko. To są całe cztery metry kwadratowe. Tutaj pokoje w standardzie mają między dwa metry kwadratowe a cztery metry kwadratowe. Te najmniejsze mieszczą w sobie zaledwie łóżko. Ale co ma taki w ogóle standardowy pokój? Standardowy pokój ma oczywiście łóżko, które zawsze jest podwyższone. Pod łóżkiem można sobie schować bagaż. Standardowy pokój ma telewizor i ma super szybki internet. A co dodatkowo ma pokój premium? Poza tym, że ma troszeczkę więcej miejsca, to jest gratisowa półkoszafka. Dodatkowo coś, co jest super, to jest okno. Pokoje premium mają właśnie okna. Pokażę Wam jeszcze łazienkę, bo jest bardzo ciekawa. Przede wszystkim dlatego, że jest niezwykle mała. Jest ona wielkości kabiny prysznicowej. To jest chyba jedyna łazienka, którą kiedykolwiek miałam w pokoju hotelowym, tak mała, że można tak naprawdę siedzieć Na muszli i brać prysznic równocześnie. Nie ma tutaj żadnej kotarki, żadnej zasłonki, e, niczego. Tak więc kiedy bierze się prysznic, zamyka się tylko drzwi i cała ta powierzchnia, cała ta przestrzeń łazienkowa jest automatycznie mokra. To jest bardzo ciekawy wynalazek, bo tutaj jest tylko chyba, podejrzewam, sama rurka stercząca, więc żeby woda się ładnie rozpryskiwała, to taki wynalazek, taki wichajster. Domyślnie nie ma w łazience ciepłej wody. Żeby ją nagrzać, trzeba włączyć ten oto przycisk, odczekać około dziesięć minut i woda się nagrzewa. Nie wiem, czy Wam się podoba, ale jak dla mnie klimat bardzo fajny. To, co dla wielu osób jest najważniejsze, kiedy wynajmują pokój, to jest to, żeby mieć piękny widok, więc za chwileczkę Wam pokażę, co się kryje za tą moją różową zasłonką, ale zanim, to jeszcze nie wiem, czy zdążyliście zobaczyć, jest tutaj taka dziura wycięta w zasłonie. Ta dziura jest na klimatyzator, już odsłaniam i wszystko Wam pokazuję, jak tutaj wygląda. Klimatyzator buczy strasznie, więc wyłączyłam go w tym momencie, żeby nie przeszkadzał mi tutaj, kiedy do Was mówię, ale jest on konieczny, bo na takiej małej powierzchni, uwierzcie mi, robi się tak szybko gorąco, że jest tutaj dosyć ciężko wytrzymać bez klimatyzatora. Można sobie pomyśleć, otwórz okno, skoro Ci klimatyzator przeszkadza, ale kiedy otwieram okno, to wszystkie zapachy z tych restauracji, które znajdują się na dole, od razu tutaj znajdują się w moim pokoju. Po prostu śmierdzi. To nie są zapachy takie, wiecie, że pobudzają wasz apetyt, tylko takie zapachy jakiegoś starego, zjełczałego tłuszczu, więc naprawdę nic ciekawego. Wyjrzyjmy jeszcze sobie przez to okno. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj jest taka rodzaj takiej studni, można powiedzieć. Dookoła znajdują się bloki. Ja jestem na ósmym piętrze, więc dosyć nisko w sumie i to światło tutaj za bardzo nie dociera. Jak widać, tutaj w większości budynków są jakieś tam klimatyzatory. Nie jest tutaj strasznie jakoś tak. Jest trochę śmieci na dole, ale wszystko powiedzmy w granicach rozsądku, jak na miejsce o takiej reputacji, można powiedzieć. cztery tysiące osób na co dzień mieszka w tym budynku, dwa tysiące hotelowych łóżek jest dostępnych. Natomiast szacuje się, że tych ludzi, którzy przebywają tutaj i są nigdzie nie zarejestrowani, może być nawet do dziesięciu tysięcy, bo tego przypływu osób wciąż nikt nie kontroluje. Jak to się stało, że taki budynek w centrum miasta w zasadzie stoi i jest nieruszony do dnia dzisiejszego, mimo tego, że był owiany tak złą sławą? Ktoś nakręcił film, którego akcja dzieje się właśnie w tym budynku. Film okazał się filmem kultowym, był nagrodzony na wielu festiwalach, bardzo dobrze przyjęty.
I sprawił, że sam budynek właśnie stał się budynkiem kultowym, do którego ludzie chcieli przyjeżdżać, do którego chcieli przyjeżdżać ludzie podróżujący po Azji, szczególnie ludzie podróżujący po Azji z plecakiem. To sprawiło, że zmienił się profil osób, które tutaj przebywały, zwiększyło się bezpieczeństwo, poprawiła się nieco jakość, ale wzrosły ceny. Mimo wszystko muszę Wam powiedzieć, że te ceny są i tak trzy cztery razy niższe niż ceny okolicznych hoteli, dlatego że jesteśmy w bardzo dobrej lokalizacji. Jesteśmy zaledwie dziesięć minut od promenady w Hongkongu, więc tutaj wszystko jest horrendalnie drogie. Jest jeszcze jedno miejsce, jedno miejsce uważane za niezbyt bezpieczne w tym budynku i to miejsce jeszcze będę Wam chciała w tym momencie pokazać, więc chodźmy. Mówiłam Wam, że prawie cały budynek pokryty jest kamerami, z małym wyjątkiem, a tym wyjątkiem są klatki schodowe. I jestem na jednej z nich. Kiedy będziecie wynajmować swój pokoik tutaj w hostelu, to albo przeczytacie, albo usłyszycie od właściciela hostelu, żeby z klatki schodowej nie korzystać. Dlaczego? No dlatego, że to, co dzieje się nieodpowiedniego, dzieje się właśnie tam, gdzie nie ma oka kamery, czyli na klatce schodowej. Klatki schodowe są najbardziej niebezpiecznymi miejscami tutaj w tym budynku, w tym momencie. Ale powiem Wam, że no ja jak to ja. Oczywiście musiałam zobaczyć sama, pójść i zerknąć, czy faktycznie jest tutaj tak niebezpiecznie i już Wam mogę powiedzieć, że w tej chwili nie jest tutaj tak źle. Klatka schodowa jak klatka schodowa wygląda paskudnie, powiedziałabym, ale nic dziwnego poza tym się tutaj nie dzieje, poza jedną małą rzeczą, której się można faktycznie wystraszyć i za chwilę jak zejdziemy na dół, to Wam ją pokażę. To, co mnie też tutaj zdziwiło, to kosze na śmieci na klatkach schodowych. Na każdym piętrze stoi taki olbrzymi kosz i powiem Wam, że śmierdzi obrzydliwie, ale tego oczywiście można się po takim miejscu spodziewać. W niektórych miejscach wystające rury i wiszące kable. To jest właśnie to miejsce, o którym Wam wspomniałam. To wygląda dosyć dziwnie, jakby jakiś obcy tutaj złożył swoje jajo, z którego coś za chwilę miałoby się wykluć. Plątanina kabli bardzo, bardzo dziwnych, nieosłoniętych niczym, więc powiedzmy no trochę niebezpiecznie. I tutaj od kilku dni, jak tutaj jestem, to śpi sobie jeden pan, czasem dwóch, ale to można powiedzieć, że ktoś się wychował w Polsce lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych może, dziewięćdziesiątych, to nie jest to nic dziwnego w dużych miastach. Zdarzają się takie rzeczy, prawda?